Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku.
Cześć, witamy. I tym razem auto wymagające kilku drobnych napraw.
No, chyba więcej niż kilku, ale
Myślałem, że powiesz to jak reszta. Słuchajcie, Audi B4 80. Audi 80 w wersji coupe z bardzo ciekawym motorem. Drugi rok.
92 rok.
28 lat auta. No i ślady widać.
No widać niestety ślady <clears throat> zarówno napraw blacharskich, jak również jakieś modyfikacje, które gdzieś tam chyba od nagłośnienia pojawiają się pod maską. <clears throat> Charakterystyczny żółto-zielony przewód, który nie daje nam spokoju, ale seryjny samochód, fajny.
Tak. Fajny, bo produkowany w tej wersji silnikowej tylko 3 lata.
Mhm.
Silnik V6, 2,5 litra,
Mocy, pamiętasz czy nie?
150 koni.
150 koni.
150 koni.
I napęd tylko na przednią oś, więc
2.6 V6 oczywiście.
2.6 V6.
2.6 V6.
Mhm.
Napęd na przednie koła, tak? Wersja coupe. Tego Audi, które wcześniej kiedyś tam widzieliście z napędem quattro, tym razem wersja coupe.
Słuchajcie, i zapraszamy do wnętrza.
I napęd przedni.
No tutaj wnętrze już jest w samochodzie w porównaniu z rajdówką.
Takie. Chociaż coś tam gdzieś tam odpadło, ale to wiecie, w takim starym samochodzie zawsze trzeba się z tym liczyć.
Tunel środkowy, charakterystyczne zegary. Tutaj również znajdziemy klimatronik już w tym samochodzie.
Tak jest.
Charakterystyczne zegary z miejscem ich umiejscowienia, czyli na dole deski tej środkowej konsoli.
Napis coupe na desce rozdzielczej.
Charakterystycznie przetłoczona i wywinięta deska, pozaginana.
Audi dość bogato wyposażyło ten model, bo zobacz, jest ABS, jest klimatronik, są elektryczne szyby,
Pseudo-kubełkowe fotele.
aluminiowe felgi, centralny zamek.
No, nawet jest szyberdach, który wymaga naprawy. Zwróćcie uwagę, jak można łatwo sobie poradzić z naprawą szyberdachu. No tutaj niestety nie popieramy takich działań, ale
Znaczy zalecane jest w takiej sytuacji garażowanie samochodu, nie?
<laughs> no raczej tak.
Bo pewnie w tej sytuacji...
Ale ktoś zadał sobie bardzo dużo trudu, bo jest pomalowana taśma.
Nie, to jest czarna taśma.
Co, to nie jest czarny, to jest kolor...
Czarna taśma. Już wiem, bo sam kleiłem.
Marcin, proszę.
<laughs>
Tak? Proszę cię, nie mów takich rzeczy. No dobrze.
Trzeba sobie jakoś poradzić, jak jeszcze nie było garażu.
Słuchajcie, przejdźmy na tył samochodu. Zwróćcie uwagę, jak już tutaj dotrze do nas kamera, to zwróćcie uwagę na bardzo fajny element odblaskowy, bardzo duże lampy. Charakterystyczna dla tego modelu blenda, która tutaj się znajduje, z elementem odblaskowym.
I spoiler.
Duży spoiler, taki jak w rajdówce białej.
A wiesz, że ja coś mam jeszcze tutaj?
No, jak w każdym samochodzie pochowane jest tutaj wiele rzeczy.
Czekaj. A. Dobra, bo tu trzeba kluczykiem, zapomniałem.
Tak, kluczyk. Kluczyk bardzo fajnie zamek obsadzony w lampie.
Czy on generalnie powinien się otwierać, ale...
No wiesz.
Ten?
No ciekawe, który to jest klucz.
Dobra, czekaj, ten.
Poszło.
A zobacz, fabryczny Audi, widzisz?
Tak, no kluczyk fabryczny.
Tutaj możemy się lekko zdziwić. O.
No, <laughs> czekaj, trzymam.
<laughs> Dobra, czekaj, nie trzeba, bo tu jest, zobacz. Taki uspokajacz.
Mhm.
Tak. I ja tutaj do tego samochodu dokupiłem kilka rzeczy, które być może w przyszłości będą trudno dostępne. Na przykład komplet obudów silnika, ale to zaraz do tego dojdziemy. I gdzieś mam też znaczki Audi V6, które tu powinny być fabryczne na klapie, ale może nie będę teraz szukał.
Nie, nie szukaj. To co? Przejdźmy w takim razie do serca tego samochodu.
Tak. Kilka jeszcze tylko wskażemy takich mankamentów lakierniczych, które warto było zwrócić uwagę, jak kupujecie.
No tak, warto zabrać ze sobą miernik albo kawałek magnesu.
Nie, tutaj miernik by ci nic nie pomógł.
<laughs>
Tutaj zobaczcie, ewidentnie pęknięta szpachla, więc tutaj w tym miejscu nasi byli już. Podobnie też cały błotnik.
No też dobrze ulepiony, tak? To
Czyli krótko mówiąc, samochód miał jakąś tam przygodę jedną albo drugą, czy tam 15, nie?
fabryczne felgi aluminiowe.
Tak, felgi kupiłem, bo ten samochód był na felgach stalowych. Udało mi się te felgi kupić, fabryczne, faktycznie Audi. Niestety nie udało mi się do tej pory kupić tej listwy. Te listwy są bardzo ciężko dostępne. Łatwiej kupić cały samochód w tej chwili niż te listwy. Właśnie progowe, plastikowe, takie gumowe właściwie one są.
A pamiętam, kiedyś rozmawialiśmy na temat tego, czy nie warto jest poszukać, zamiast szukać konkretnego elementu, nie poszukać drugiego samochodu, który stanie się dawcą części do naszego klasyka.
Tak.
Więc tutaj warto też czasami rozważyć, czy bardziej się nie opłaca kupić całego auta, które będziemy sobie stopniowo rozbierali i dopiero bawić się.
No właśnie, pytanie, czy tutaj taki samochód jak ten robić po elemencie, czy robić cały od podstaw, jak myślisz? Zależy od budżetu pewnie, nie?
Marcin, no na pewno budżet, którym dysponujemy, no ale chcielibyśmy się cieszyć raczej kompletnym całym samochodem, a nie takim chrupkiem, w którym zawsze jest coś do zrobienia. Chociaż te auta, te klasyki mają to do siebie, że jak będziemy szukali, to zawsze znajdziemy coś, co chcielibyśmy, żeby było w lepszym stanie, co chcielibyśmy, żeby było sprawne, działające.
Tak, pokażmy silnik.
No dobrze, przejdźmy do silnika, bo to jest największa ciekawostka.
Bardzo ciekawa jednostka.
2.6 V6. My już tutaj przygotowaliśmy wstępnie, ponieważ jest dość duży problem z znalezieniem.
Jest kilka rodzajów tych obudów i trzeba dopasować do konkretnego silnika.
Tak.
One się tam różnią bardzo tam małymi <laughs> rzeczami, ale się różnią.
Małymi detalami, ale jednak się różnią i nie pasują.
Tak.
Słuchajcie co, no tak jak Marcin powiedział, auto wyposażone w ABS, więc mamy tutaj no bardzo dużą pompę,
Tak.
która jest.
Do tego jest też jeszcze...
Dołożona jakaś elektryka. <laughs>
Tak, to jest ten wspomniany żółto-zielony kabelek.
To zawsze, słuchajcie, w takich starych samochodach zawsze znajdziecie jakieś próby ingerencji wcześniejszych osób. Ale bardzo ciekawy motor. Zobaczcie, silnik w układzie V. Napęd na przednie koła niestety.
Niestety tylko.
Ale ciekawy, ciekawy model. Ciekawy samochód.
Ale fajnie się nim jeździ. Klimatyzacja, tak.
No, może kiedyś działała. Uruchomimy go, żebyście zobaczyli, jak on ciekawie pracuje.
No V ma charakterystyczny dźwięk.
Tak, jakbyś mi dał kluczyk, Paweł.
No właśnie, bez kluczyka nie uruchomimy.
Nie, bez kluczyka to on słabo pali. Uwaga. No i co się stało?
No, chyba zimna jest. No niestety te silniki nie lubią takiego krótkotrwałego odpalenia, uruchomienia.
Tak, może podejdź z tyłu, żeby było słychać z wydechu, jak on pięknie pracuje.
No tutaj słyszymy lekkie grzechotanie. Może od razu też zostawię osłonę.
No bo ty tą osłoną potrząsałeś specjalnie. W wydechu też już ktoś tu dłubał, nie?
No tak, wymaga na pewno jakiegoś delikatnego poprawienia.
No, teraz jakiś czas stał, kilka miesięcy, w związku z tym trzeba by było trochę go rozjeździć.
Może mieć pewne swoje fanaberie na okres wiosenny, więc no
Chociaż zapalił dobrze, nie? W garażu. Teraz coś trochę postał i no ale wiecie.
świeże powietrze mu szkodzi.
Świeże powietrze.
Za dużo tlenu dostał i niestety zwariował.
Tak, bo silnik z zapłonem iskrowym, jak wiecie, jest zasilany mieszanką paliwowo-powietrzną.
No i tutaj tego powietrza mogło za dużo troszeczkę do niego dotrzeć, na świeżym powietrzu na dworze. Słuchajcie, no według nas jest to materiał na klasyka, auto warte odbudowy, warte tego, żebyśmy zainteresowali się takim samochodem.
W ogóle samochód w tym nadwoziu, bo one w podstawie wychodziły silnikiem dwulitrowym, czterocylindrowym, też jest ciekawym samochodem, bo tak jak zobaczycie, jego poprzednik model B2 jest już praktycznie niedostępny.
115 koni.
Jak się pojawiają, to są już kilka lub kilkanaście tysięcy złotych.
No i zupełnie inne pieniądze, tak?
Tak.
Takie auto, myślę, że za kwotę 6000 zł jesteśmy w stanie gdzieś
No a te w kwotach kilku tysięcy złotych można jeszcze znaleźć i warto.
w naprawdę fajnym stanie, tak? No nie taki chrupek jak ten zielony, ale jesteśmy w stanie taki samochód wyszukać sobie.
Tak, no i zachęcamy Was też do tego, że jeśli macie już jakiś samochód klasyczny, to warto, nawet jeśli nie myślicie... Widziałeś jakiś system?
Pełna automatyka.
<laughs> I to ile wcześniej, zanim faceta w czerni Mercedes wprowadził, co? Zanim pomyślicie o naprawie, odbudowie takiego samochodu, to warto zaopatrywać się w części zamienne, nie?
Tak, do tego auta też już.
Jakieś elementy takie specyficzne dla konkretnego modelu, tak jak tutaj na przykład te listy drzwi czy obudowy silnika warto mieć. Chociaż te silniki były dość popularne, bo one w wielu modelach Audi w tamtym okresie były.
Tak, Marcin, ale to warto powiedzieć, że większym problemem jest w tej chwili znalezienie jakiegoś konkretnego detalu pasującego do naszego samochodu niż znalezienie samochodu z takimi detalami.
Tak. Patrzę, że woda kapie z wydechu, może go trochę zagrzejemy, żeby sobie, nie?
No niech sobie pracuje, jeżeli nie będzie przeszkadzało, to niech popracuje.
Popracował.
No jemu też to dobrze zrobi, tak?
Dobrze było go zagrzać trochę, no.
Warto. Warto jest, posiadając taki samochód, regularnie go uruchomić, żeby popracował. Zadbać o to, żeby było świeże paliwo wlane.
Tak, oczywiście. O właśnie.
Bo jednak to też jest jeden z elementów, który powoduje, że te auta niechętnie później chcą z nami współpracować, dać się uruchomić.
Tak, przy tym samochodzie, no poza kołami, no nie robiłem nic więcej, no bo jak zwykle pojawiło się coś ciekawego w ogłoszeniach. <laughs> Trzeba było jechać po kolejne auto. Także ten, tak podobnie jak i inne, które widzieliście, czeka na odbudowę.
No. No i oby nie trwało to wieki. Może uda nam się go jakoś przywrócić na drogę, żeby można było nim pojechać gdzieś na wycieczkę.
Podejrzewam, że trochę to może potrwać.
No, patrząc na zakres prac, które tutaj są do wykonania, to naprawdę.
Chciałbym zobaczyć minę blacharza, jak zacznie to wszystko czyścić. Czy myślisz, że walą następną warstwę szpachli na coś takiego? Bo takich też znam magików.
No to jest... No to raczej takiego nie będziemy chyba <laughs> polecali blacharza, artystę plastyka. Ale warto jest odbudować tak, żeby tej szpachli było jak najmniej. Nie zawsze się to uda, bardzo kosztowne.
No ale to jest bardzo kosztowne i też czasochłonne, nie? Niestety takie dłubanie w samochodzie, czy też jak niektórzy rozbierają całe nadwozie do piaskowania, nie? To już w ogóle jest dla mnie...
Tak, Marcin, tylko zwróć uwagę, że jest to zrobione raz na wiele, wiele lat, tak?
No tak, tak.
A to, co się będzie działo pod tą szpachlą, niestety może spowodować, że kolejna naprawa takiego samochodu,
No tak jak widzimy, jak wszystko się podnosi już.
tak, pęka, podnosi się.
Także tam pod spodem na pewno dzieje się coś niedobrego.
Niestety.
Warto by było takie rzeczy robić, nie? A nie zostawiać. Wiemy o tym. Na pewno w komentarzach nam zwrócicie uwagę na to.
<laughs> Jak nie tylko to. Nadal prosimy o subskrypcję, o komentarze pod filmem.
Tak. Zachęcamy Was do tego, żebyście byli też reżyserami tego, co robimy. Więc mówcie nam, jak długie są te filmy, czy bardziej dokładnie pokazywać te samochody, na jaki model konkretnie chcielibyście, żebyśmy zwrócili uwagę. I zapraszamy też ze swoimi samochodami, które macie. Chętnie je pokażemy, chętnie usłyszymy historię waszą o tym samochodzie, bo to też jest niezwykle istotne. Ten akurat samochód był sprowadzony z Niemiec. Jakiś czas temu, oczywiście w Polsce, jak widać po przeróbkach, <laughs> też już swoje przeżył.
No niestety. Niestety swoje już dostał tutaj u nas.
Ale czeka go wcześniej czy później druga młodość.
Tak. Słuchajcie, kolejnym samochodem, który chcielibyśmy Wam przedstawić, no co, będzie to auto popularne
Z tej grupy.
z grupy Volkswagena, tak, nadal, Volkswagen Audi.
Również przednionapędowe, ale już limuzyna, nie?
Tak, już, no już klasyczny duży sedan, tak?
Tak.
Wbrew pozorom to bardzo duże auto, bardzo wygodne, nadające się na klasyka, nadające się według nas na klasyka, nadające się do tego, żeby to było takie no, typowe daily, tak? Taki samochód, z którego możemy korzystać na co dzień.
Tak. I bardzo oszczędne, bo mamy silnikiem diesla. To może zdradzimy już.
Tak. Tak. To gwiazdą następnego programu będzie Passat B3.
1.9 turbo diesel.
1.9 turbo diesel, znany silnik, chociaż tam jest jeszcze pędzony z pompy, tak? Nie na pompowtryskiwaczach, nie to co. <clears throat> To najbardziej znane 1.9 TDI.
Także zapraszamy do następnego odcinka.
I do zobaczenia. Cześć!
Cześć.